Dzień dobry, hej, cześć, siemano wam wszystkim, moi drodzy, tutaj Tivur, witam was w moim studiu. Pisaliście do mnie:
Tivur, kiedy zrobisz recenzję studia, unboxing i tak dalej.
Możecie to trochę potraktować jako taki film, bo chyba jeszcze takiego nie robiłem, ale first things first. Najpierw, jak widzieliście, moje studio na przełomie ostatnich lat przechodziło dość dużo transformacji. Najpierw dodawałem to, dodawałem tamto, tu jakaś półeczka na konsolę, tutaj lampy wjechały, kiedyś były pewne kule, zmiana biurka, zmiana sprzętu. No i teraz moje studio przeszło największą transformację, jaką widziało przez wszystkie ostatnie lata, czyli kompletnie zmieniło swoje miejsce. Ja zmieniłem miejsce zamieszkania, już nie jestem w piwnicy, tylko na kompletnej przeciwności, ponieważ na X piętrze bloku. No i troszeczkę się zmniejszyło, jeżeli chodzi o jego powierzchnię, dlatego też muszę dopasować wszystko, co się tutaj znajduje, do warunków, jakimi operuję. Ten film nie ma żadnego scenariusza, więc mogę tutaj trochę gadać głupoty, trochę się pultać. Mam nadzieję, że Enigma swoim magicznym montażem wyciągnie ze mnie jakieś jeszcze resztki godności i dobrego materiału. Słuchajcie, czas na kolejny upgrade. Taki, na który bardzo mocno się jaram, ponieważ oświetlenie. Oświetlenie to jest najważniejsza część chyba nagrywania dobrych filmów. Ja tutaj nawet nie chcecie widzieć, jak wygląda moje oświetlenie teraz. Dwie lampy stoją tutaj, walą mi po oczach, ale nie mam miejsca, żeby ustawić je inaczej. Dlatego żyję jak żyję, a jak zrobię tak, to widzicie, migocze. Lampy, które mam zamontowane tam, to są lampy Yongnuo. Takie, z których korzystam już od dłuższego czasu. Nie jestem pewien, strasznie mi się zawsze podobały, ponieważ mam do niego jednego pilocika, którymi mogę je włączać i wyłączać dwie naraz, bez sięgania tam, bez żadnej manipulacji. Wiecie co, mogę jeszcze osłabić, mogę je wzmocnić. Jakieś dwóch barw akurat światła nie mam, ale mogę zrobić, żeby były czerwone. <laughs> Tylko jedna się zmienia się jej kolor. Bardzo fajnie działają, ale mają parę minusów. Jak zawsze widzicie, świeci mi się strasznie czoło. To są rzeczy, które no jakby na moim kanale przejdą, nie? Mała kamerka, kluczowanie blue screena, który wisi tutaj nade mną, ale chciałbym zawsze dążyć do ulepszenia materiału wideo, jaki produkuję. Dlatego też cieszę się, że Elgato przysłał parę fajnych rzeczy. Dokładniej mówiąc, mamy Keylighta, którego nie umiem ewidentnie trzymać, czyli lampy, które są bardzo podobne do tych Yongnuo, które wiszą mi tam, ale mają parę fajnych zalet. Po pierwsze, jak tak patrzę na tą lampę, to ma jakieś takie miękciejsze, bardziej rozproszone światła. To jest to, co powoduje, że właśnie moje czoło mogłoby magazynować energię słoneczną. A po drugie, są sterowane przez Stream Decka i to nie byle jakiego Stream Decka, bo <laughs> zaraz zobaczycie jakiego. No i mają troszeczkę sympatyczniejszy sposób montażu niż to, jak zamontowane są moje obecne lampy, ponieważ są przyczepione do uchwytów monitorowych za pomocą cybantów antenowych. No prezentuje się to niezbyt estetycznie, bardzo chałupniczo i tak wręcz Goło. Ale montaż lamp keylightowych od Elgato wygląda o wiele sympatyczniej, dlatego też wydaje mi się, że będzie to fajnie działało. Mam takie lampy, dwie, żeby zastąpić moje obecne Yongnuo i tym będziemy się w dzisiejszym filmie zajmowali. Nie będę wam pokazywał całego procesu montażu, bo bez przesady, ale zobaczymy wszystkie sprzęty, które dzisiaj dane mi było otworzyć z tych magicznych paczek, ponieważ to nie wszystko, ponieważ Corsair i Elgato przysłali parę innych fajnych rzeczy. Po pierwsze, powrót najlepszej klawiatury mechanicznej, na jakiej pisałem. Dlaczego jest najlepsza, dowiecie się w tym filmie właśnie, bo nie jestem pewien, czy się wypowiadałem na ten temat wcześniej, ale to nie koniec. Nowe słuchawki, nowe, no nie aż tak nowe, ale dla mnie nowe, czyli Virtuoso RGB Wireless. Nie miałem okazji ich nigdy mieć na głowie, ale podobno to najlepsze bezprzewodowe słuchawki gamingowe, jakie można dostać, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, zasięg, brak zakłóceń i mikrofon. Dlatego przetestuję to osobiście, chociaż z moim setupem, z moimi przedwzmacniaczami i mikrofonem XLR-owym niestety bezprzewodowość nie jest dla mnie, chociaż może ostatnio dużo grywam osobiście poza nagraniami, to wtedy by się przydało, ale to nie koniec, ponieważ Keylighty, ich najlepszą funkcją jest to, że można kontrolować je przez Stream Decka. Ten cały software jest ze sobą sprzężony, mamy Control Center, mamy oprogramowanie Stream Decka, możemy programować multiakcje, możemy zmieniać dwoma przyciskami ustawienia tych lamp i dlatego też wjechał Stream Deck XL. Jestem dumnym posiadaczem Stream Decka już od dość długiego czasu, mocno mi pomaga na streamach czy przy nagraniach, dlatego też większa ilość przycisków, którą daje XL-ka, zdecydowanie mi się przyda. Unboxing time! Jak ja dawno nie robiłem żadnych filmów unboxingowych na kanale. Aż mi tego brakowało, ponieważ otwieranie paczek to jest jednak dla każdego fana, gadżeciarza naprawdę, naprawdę najlepsza rozrywka. Tutaj mamy opakowanie Keylightów. Już w tej chwili widzę, że design tego zdeczka się różni od moich Yongnuo, które no, nie mają aż takiego fajnego poziomu kontroli nad tym wszystkim. Jeżeli chodzi o funkcje, które są tutaj wymienione na opakowaniu, to mamy obsługę przez aplikację, czyli zapewne chodzi o aplikację też mobilną. Mamy 2800 lumenów w dwóch barwach kolorystycznych, światło ciepłe i światło zimne oraz 5500 kelwinów, które jest najoptymalniejsze do nagrań, ponieważ jest światłem białym. Mamy oczywiście właśnie zmienne kolory od zimnego przez ciepłe i zaoszczędzanie miejsca dzięki metalowemu designowi. Otwórzmy sobie tą pakę, nie będę otwierał dwóch keylightów, które tutaj posiadam, ponieważ no chyba jest to samo w środku, nie? Ja chciałbym tutaj, no niczego nie zniszczyć, ale też otworzyć to tak, żebym dał radę to wyjąć bezproblemowo. Nie jestem pewien, jak to pudełko jest skonstruowane, ale chyba widzę masę papierową. Po co ja na te treningi chodzę? O, żeby otwierać paczki. Fantastycznie, dobrze. A, <laughs> mamy Największą instrukcję obsługi i szybkiego montażu, jaką w życiu widziałem. Mógłbym to oramkować i powiesić sobie na ścianie. Tak więc spoko, ja się tym zajmę we własnym czasie. Ale poza tym mamy najważniejszą rzecz. Samą lampę, która jest ma taką przyjemną wagę w sobie. Zestaw jakichś akcesoriów i też metalową lagę, która będzie używana, żeby się przyczepić do biurka. Ma uchwyty podobne jak uchwyty monitorowe. Tak więc zobaczmy, jak to wygląda i co się tutaj dokładnie znajduje. Zacznijmy od lagi, bo już ją mam w ręku. Jakby to jest niebo a ziemia w porównaniu do tego, jak moje obecne lampy są zamontowane. Mamy, proszę bardzo, metalową lagę, docisk od dołu z gąbką po obydwu stronach. Mamy też ogumowane, widzę, pokrętła, które nam zwiększają, zmniejszają nacisk na tej pałce, żeby móc nią wyjeżdżać do góry, do dołu. Mamy głowicę, proszę Państwa, taką półkulkową bym powiedział, żeby móc manipulować tą lampą we wszystkie strony. I to jest świetne w Keylighcie. Mamy od razu cały zestaw, bo kiedy kupiłem Yongnuo, to musiałem do niego dokupić cybanty, musiałem mieć co do tego zamontować, musiałem dokupić głowicę kulkową, żeby móc nimi ruszać tutaj i je pochylić. A tutaj od razu przyjeżdża nam zestaw, który praktycznie możemy w gotowy sposób przyczepić do naszego biurka i gotowe. Co mamy w opakowanku tutaj? Przejściówki na różne gniazdka oraz sam zasilacz. Tak więc fantastycznie. Samą lampę jeszcze obczajmy. Chodź tu, Keylighcie, chcę cię zobaczyć w pełnej twojej krasie i niesamowitej zajebistości. Żebym tylko nic z nim nie zrobił. Proszę. Kurde, no niebo a ziemia. <coughs> Mamy tutaj dwa przyciski, on, off i reset. To może na razie na off je zostawię, ale jak to niesamowicie ładnie wygląda pod kątem estetycznym. Tutaj jak się popatrzy na moje LG, na moje Yongnuo, ciągle mi się słowa mylą, to mamy ewidentne po prostu rozłożone LEDy wszędzie dookoła. Po Keylightach liczę na jedno gładkie światło, które będzie się równo rozprowadzało na wszystkie strony. Mamy też tutaj, proszę Państwa, taki jakby radiator dookoła. Nie czarujmy się, mimo iż LEDy to też się grzeją, ale nie ma porównania do softboxów, które mogłyby zrobić tutaj lato w zimie. Jeszcze sobie zrobimy porównanie, jak tylko to Yongnuo zdemontuję, jak to wygląda i co? I lecimy dalej, lecimy dalej z rzeczami, które są do otwarcia. Może na kolejny teraz ogień. Wychylam się i za aparatu wyjmuję różne cuda. Stream Deck. Stream Deck XL. Mojego Stream Decka mam tutaj postawionego pod moim monitorem, cały czas skonfigurowanego z przyciskami, których używam do nagrywania. Czy ja go odpiąłem? Nie. Nie wiem, czemu te przyciski było widać. Komputer, którym go obsługuję, jest wyłączony, to może go włączę. On jest nam tutaj potrzebny, żeby porównać rozmiar deka, bo teraz będzie większy. Oczywiście o to chodzi, więcej przycisków. Jak tutaj liczyłem, mamy 3 rzędy po 5 przycisków, czyli 15 przycisków. Zaraz policzymy na żywo, ile tych przycisków jest w Stream Decku XL, czyli największej dostępnej wersji, bo jest jeszcze Stream Deck mniejszy, który ma tych przycisków jeszcze mniej. No ale przy moim potencjalnym użytkowaniu to by było za mało. Mamy Quick Setup Guide i mamy naszego jebacza. Uuuu! Ależ to jest chonker, ten po prostu sprzęt, każdy jaki mam, zwiększył swój rozmiar. Lampy mają większe nóżki, Stream Deck więcej przycisków i ja pierniczę. Mega szanuję tą taką Filcowatą osłonkę, która tu jest nałożona, zaklejona nalepką z logiem Elgato. Unboxing experience jest bardzo przyjemny. Uuu, cztery rzędy po 3, 6, 8 przycisków, czyli 32 przyciski tutaj się znajdują w porównaniu do 15 tam. Jedyna różnica względem zwykłego Stream Decka, poza tym, że wygląda tak, jest taka, nie mamy regulowanej nóżki z tego, co widzę. Ona jest na płasko ustalona na taki pochył. No mi się mieści idealnie i wszystko tutaj widzę. Wpinamy to gdzieś tam w środku. Czy ten plastik można w takim razie zdjąć, żeby móc to jakoś wygodnie wpiąć? Panie, no bez problemu, to magnety jakieś są. Można to też na płasko, widzę, ustawić po zdjęciu tej nóżki, ale tak, gdzieś tutaj na pewno wpina się kabel niewątpliwie. Legit nie widzę gdzie. Ja jestem ślepy? Jezus, czy on... Nie, przepraszam, przepraszam, mamy USB-C. USB-C tutaj z boku, już prawie go nie zauważyłem. Cyk, tutaj się ukrywa. Stream Deck zwykły był na stałe podpięty kablem, dlatego tutaj fajne jest to, że można go przenosić w trochę wygodniejszej formie. Kablerino oczywiście też dostarczony, ładny, opleciony, USB-C, bardzo ładnie. Ale okej, kontynuując, Stream Decka może odłożę na biurko obok. Lecimy dalej. Proszę Państwa, Corsair Virtuoso RGB Wireless, czyli nowe słuchafonki. Ma taki wygodny plastik do pociągnięcia. Wyciągnijmy je z miejsca ich uśpienia, żeby tutaj poznały uszy prawdziwego gamera. No, pewnie coś tam mogłem zrymować, co by mnie bardzo obraziło. Niewątpliwie, że wy w komentarzach podołacie temu zadaniu. Uuu, okej, dobrze, dobrze. Kurde, no jeżeli chodzi o słuchawki, to to już jest tyle. Ależ ciężko te nauszniki chodzą, jak się obracają, bo słuchawki można zrobić z nimi tak. Żeby mogły na przykład leżeć nam tutaj na płasko. Ale one chodzą strasznie ciężko. I to w dwie strony, god damn! Ale to dobrze, ja tutaj <laughs> mówię o tym ciężkim obrocie jako o plusie, ponieważ czasami się zdarza, że wiecie, one latają same z siebie na wszystkie strony, można oczywiście regulować wychył. Podoba mi się to, że ten wychył tutaj opisany jest, proszę Państwa, numerkami, więc możemy sobie zapamiętać, że na przykład dojeżdżamy do 6 albo 4, 4, 4, 5 i tak dalej. No wiemy, gdzie się zatrzymać, jak chcemy sobie to jeszcze raz ustawić. Założę se to na głowę, wiecie? Założę se to na głowę, zobaczę, jak mi się to nosi. Na maksa to będzie za dużo, ale tak, a może jednak na maksa to będzie dobrze. Okej, okej. Co mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka? Moje szpiczaste włosy sprawiają, że czuję ten pająk w tej chwili, ale on jest tutaj podgąbkowany leciutko, taką sympatyczną skórą, ekoskórą obstawiam, ale nie łapcie mnie tu za słowo. Nauszniki są okrągłe, zamiast takiego jajowatego kształtu, ale akurat moje uszy, mimo iż zawsze rozmiaru słonia Dumbo i odstające bardziej niż... Fajnie się tam chowają w środku, nie mogę nic złego o tym powiedzieć. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sprawa z komfortem po dłuższym użytkowaniu, ale jak na te materiały, jak je chwyciłem w ręce, myślałem, że będą troszeczkę cięższe. A jak teraz je mam na głowie, nie wydają się być ciężkie. Czuję, że moje uszy dotykają całego wnętrza tam, ale to dobrze, bo izolacja będzie lepsza. O nie! Już zaczynam coś rozwalać. Czemu kazaliście mi za to pociągnąć? Nie, tego akurat robić nie chciałem.
A tutaj mamy takie trochę standardziki. Mamy instrukcję, mamy mikrofon, który możemy dopiąć z tego, co widziałem po recenzjach tutaj z lewej strony naszych słuchawek. Od razu zaznaczam, to nie jest wielka recenzja, to jest taki quick look na nowe rzeczy w moim studiu. Ja nie umiem wpinać złącz. Mamy też kabel jackowy, który możemy podłączyć słuchawki do telefonu z jackiem, to już trochę rzadkość, ale ja będę mógł podłączyć do mojego interfejsu. Mamy też nadajnik, czy też odbiornik. Nie, to będzie akurat nadajnik, bo nadaje do słuchawek. I mamy też podpięcie na USB-C, prawdopodobnie po to, żeby te słuchawki ładować, no bo jednak bezprzewodowe słuchawki ładować trzeba. Mikrofon po wpięciu oczywiście można tutaj powyginać. Też widzę, że tutaj od spodu jest przycisk, który możemy go wyciszać. Z tego, co widziałem, na mikrofonie świeci się lampka, która nam pokazuje, że jest on wyciszony, żebyśmy czasem nie pokazali kolegom na Discordzie, jak kłócimy się z mamą na temat tego, czy zrobiliśmy lekcję. Wiem, że one też mają tutaj taki sprytny przycisk, poza pokrętłem głośności oczywiście, które w przyjemnie ciężki sposób chodzi, bo na moich obecnych słuchawkach strasznie często po prostu majdnę ręką i sobie ściszę. Potem nie wiem, czemu mam ciszej. Mam też przycisk do przełączania się na tryb wirelessowy i kablowy. I już widzę, że w tej chwili, proszę Państwa, RGB na słuchafonach zaczyna szaleć. Dlatego co? Przełączam się na tryb kablowy. One się zaświeciły na czerwono, sugerując wyłączenie. To odłóżmy, ale teraz klucz programu, oczywiście poza keylightami, na który czekałem chyba najbardziej, czyli klawiatura K70 RGB MK2 Low Profile. I ta ostatnia część nazwy jest tutaj najbardziej kluczowa, ponieważ ja miałem okazję już korzystać z tej klawiatury. Ja jestem wielkim fanem klawiatur mechanicznych, ale zawsze byłem w trakcie misji, żeby znaleźć switch idealny dla siebie. I wiecie, jaka była kwestia tutaj najważniejsza? Że żaden mi do końca nie pasował. Uwielbiam to, jak klikają niebieskie, ale nie lubię, jak trudno się na nich gra. Uwielbiam to, jak fajnie się gra na redach, ale brakuje mi tego kliku. Browny w miarę zaspokajały mnie wystarczająco, ale kiedy tylko miałem okazję poklikać na switchach, moi drodzy, niskoprofilowych, moje życie się odmieniło. Tak więc weźmy tą klawiaturę, tam jeszcze podkładka pod nadgarstki została, to muszę ją zaraz wyciągnąć. Dobrze, kablu, leż tam, proszę Cię. Switche niskoprofilowe to najlepsze switche do klawiatury, jakie mogą istnieć. To jest moje personalne zdanie, proszę mnie tutaj z tego nie rozliczać, ponieważ są po prostu niskie. Ten odległość, jaką przebywa przycisk do momentu kliknięcia, jest prześwietna. Chodź tu, kablu. Są tak niskie, są tak fantastycznie niskie. Jeżeli chodzi o dźwięk klikania, to ja się tu nachylę i zrobię tak. Są takie jakby wytłumione, mega przyjemne. Ja oczywiście od razu rozkładam nóżki do klawiatury, ponieważ ja jestem typem człowieka, który zawsze nóżki w klawiaturze ma rozłączone. No i kurde, witaj z powrotem w mojej rodzinie, piękny low profilu. Jestem szczęśliwy. No oczywiście pomijając fakt, że ma RGB, tutaj ma kontrolki do audio, tego mi brakowało, tego fajnego metalowego pokrętła w Corsairowych klawiaturach, ale te low profile, z tego co mi się wydaje, to są low profile, proszę Państwa, ale to jest switch Speed, czyli jeżeli najdzie mnie na bycie super esportowcem, to to też będzie dla mnie otwarta ścieżka kariery, ale wiemy, że to się nigdy nie stanie. Może chociaż trochę mniej będę ssał.
Mamy też oczywiście zapasowe przyciski, jeżeli chcemy sobie QW, ER, D i F albo wsada podmienić, to możemy je zamienić na takie, proszę Państwa, karbowane jakby metalowe przyciski, które niby mają lepszego gripa dawać, ale mnie to średnio interesuje. No i oczywiście ukochana podkładka pod nadgarstki. Jest plastikowa, co prawda, ale wygodnie, fajnie się tutaj wpina i spełnia jak najbardziej swoje zadanie. Rozważałem, czy nie poprosić Corsaira o przysłanie jakiejś ich nowszej klawiatury, która ma na przykład podkładkę gąbczastą, czyli teoretycznie niby lepszą niż ta, ale wiecie co? Ona nie ma niskoprofilowych switchy, a te switche są największą bombą. Dobra, jesteśmy 2 tygodnie później i w tym czasie stało się wiele ważnych i dość poważnych rzeczy. Koronawirus trafił do Europy, poza tym dwa ważne wydarzenia miały miejsce. Po pierwsze odwołali IEM, straszna sprawa, ale to już chyba wszyscy zdążyli się pogodzić, mam nadzieję, że też i finansowo. Oraz druga ważna rzecz, skończyłem robić do końca moje stanowisko, przynajmniej na chwilę obecną i teraz na szybko powracam pokazać Wam, jak to wygląda i dlaczego mnie to wszystko strasznie jara. Otóż, widzicie, keylighty są obecne, moje stare lampy Yongnuo zniknęły, leżą w tej chwili za aparatem i służą mi do doświetlania filmów innych, alternatywnych, czy moich, czy Martyny. A ja mam już tutaj słuchawki Virtuoso, mam moją klawiaturę Corsaira, mam keylighty, mam dwa stream decki, które totalnie zmieniły swoje przeznaczenie, dlatego chciałbym Wam na szybko pokazać, jak to u mnie teraz wygląda i dlaczego ten setup w końcu teraz zaczyna wyglądać coraz lepiej, coraz ciekawiej, ponieważ no, on będzie jeszcze ewoluował. Niewątpliwie niedługo szykuje mi się zmiana sprzętu takiego czysto kartograficzno-procesorowo-motherboardowego, żeby to wszystko jeszcze bardziej rozbudowywać pod jakąś ekspansję i nowe rzeczy do roboty w tym roku. Dlatego też, moi drodzy, zobaczmy, jak to u mnie wszystko wygląda. Poza tym, że na dobry początek już Wam pokażę, uwaga, cyk, jeden klik na Stream Decku i nagle mamy iluminację. A może chcę się wychillować? Bum, naciskam drugi przycisk, jedna lampa gaśnie, druga robi się ciemniejsza, cieplejsza i mogę tutaj na przykład montować, grać, cokolwiek robić. Chcę wyłączyć lampy, jeden przycisk, bum, jedna i druga się wyłącza. Z powrotem, cholera, muszę coś nagrać, klik, jeden przycisk, gotowe. Widzieliście, jak one tam po kolei zmieniają, najpierw nam jasność, potem kolor, ale to jest coś, co za chwileczkę Wam wytłumaczę, a teraz jednym przyciskiem je wyłączam. Jak to zrobiłem, jak to działa i jak to jest zrobione, już Wam pokażę, dlatego przenieśmy się bliżej komputera. Po pierwsze oczywiście low profilowe switche w tej klawiaturze już zaczęły wylewać miodek na moją duszę, ponieważ je uwielbiam, są naprawdę świetne, ale ważniejsze rzeczy. Widzicie tutaj jednego keylighta u góry. Jak ja mam je skonfigurowane? W software'ze Stream Decka mamy opcję wrzucać sobie przyciski i funkcje i odniesienia do tych funkcji z aplikacji Control Center, która kieruje samymi światłami. Mamy oczywiście też tą samą aplikację Control Center dostępną na telefonie, nawet Wam ją tutaj mogę pokazać, proszę Państwa. Mogę je tutaj, proszę bardzo, z telefonu włączać i wyłączać, ale co jest bardziej kluczowe, mogę zmieniać im kolor, żeby były cieplejsze na przykład. Ewidentnie od razu widać, co się dzieje. Super jasne, ciemniejsze, jedna ciemna, druga nieciemna, ale ja od początku, kiedy myślałem o Keylightach, miałem taki jeden cel, żeby móc wszystko przypisać sobie pod pojedyncze przyciski, które by mnie satysfakcjonowały. Dlatego też, uwaga, porobiłem sobie multiakcję. To jest najfajniejsza chyba rzecz w oprogramowaniu Stream Decka, która pozwala nam wykonać parę rzeczy jedne po drugich, nawet z opóźnieniami odpowiednimi. Dlatego też zamiast dawać sobie osobne przyciski, ponieważ początkowo tak zrobiłem, co było trochę głupie, do włączenia lampy, ustawienia jej odpowiedniej temperatury, takiej dobrej pod nagrywanie, czyli 5,5 tysiąca kelwinów, czy też jasności na 100%, żeby potem ją sobie zmniejszyć do 10 do trybu chill, to mam wszystko pod jednym przyciskiem. Mam przycisk REC. To jest takie ładne przyciski, sobie tutaj porobiłem krótkie angielskie nazwy. Przycisk REC daje mi te lampy na 100% jasności, na odpowiedni kolor do nagrywania i włącza, wyłącza obydwie. Mam też drugi, czyli tryb chill. On wyłącza lewą lampę, a prawej zmniejsza jasność i daje temperaturę kolorystyczną na ciepłą, ponieważ ona jest lepsza dla oczu, kiedy siedzę tutaj nocami. I mam też trzecią multiakcję, która mi najpierw włącza, potem wyłącza lampy. Tak to sobie zaprogramowałem, żeby zawsze one się wyłączyły, ponieważ wiecie, czasami jakieś tam zależności algorytmiczne sprawiały, że one się jedna włączała, druga wyłączała, więc teraz jest wszystko git. Mój mały Stream Deck natomiast stał się, proszę Państwa, soundboardem, ponieważ mam wolne 15 przycisków, które mogę użyć do puszczania dźwięków. Jeżeli oglądacie Bulliego, to już to słyszeliście. Zaprezentuję Wam, jakie dźwięki na przykład tutaj umieściłem. Motyw z Ricka i Mortiego, który może być użyty w jakiejś ciekawej sytuacji, albo coś, co widzieliście już na odcinku Bulliego. Bardzo fajnie to działa. Co jeszcze mamy tutaj? Dziwnego Harry'ego Pottera. Są to świetne opcje. Ja te Stream Decki skonfigurowałem teraz w taki sposób, że mam w nich absolutnie wszystko, czego potrzebuję, ale niewątpliwie w toku używania dojdzie tego więcej. Na moim Stream Decku w profilu do nagrywania, bo mam osobny profil do nagrywania i streamowania, mam na przykład przycisk, który mi włącza stronę do wrzucania filmów, włącza mi Premiera do montażu, OBS-a do nagrywania, animowany przycisk, który sobie znalazłem templatkę w internecie, który pokazuje, że film się nagrywa, wyciszanie mikrofonu, wyciszanie dźwięku z gry. A w trybie do streamowania mam trochę więcej rzeczy. Mamy tutaj, proszę Państwa, coś, co mi się bardzo podoba. Po pierwsze oczywiście mikrofon, audio, tam włączanie OBS-a, zmiana scen, bardzo fajna rzecz, też sobie zrobiłem customowe przyciski, kiedy scena nie jest włączona. Mamy tutaj też oczywiście kontrolki do chilla i do reka, ale co jest najważniejsze, znów profil mi się zmienił, mamy, proszę Państwa, kroki. Zaraz zaczynamy, cyk, waiting screen, dobrze, sceny się zmieniają, o to chodzi, ale Wy tego nie widzicie, ale zmieniają się tutaj kolorki. Tutaj kolejne multiakcje, które sobie wymyśliłem. Ja teraz sprawdzę, co się w nich znajduje, bo nawet dokładnie nie pamiętam. Mam 4. Krok pierwszy to jest setup.
I ta jedna akcja, po pierwsze, odpala mi stronę z napiwkami, po drugie, odpala mi oprogramowanie, które mówi, kto był najnowszym sponsorem, ile jest sponsorów i żeby ono musi działać w tle, żeby na streamie to było włączone. Trzeci krok, trzeci, tak, włączamy scenę, zaraz zaczynamy. Włączamy audio, żeby było słychać powiadomienia o donatach i wyłączamy mikrofon. To jest mój krok pierwszy, czyli przygotowanie. Potem następuje krok drugi, czyli jestem. I tutaj mam bardzo fajną rzecz zrobioną, nie muszę ręcznie włączać lamp przyciskiem REC, kiedy siadam do streama. Nie, ponieważ ten jeden przycisk robi wszystko to, co mój przycisk REC, czyli włącza lampy na odpowiednią jasność, odpowiednie ustawienia kolorystyczne, włącza je, włącza mi mikrofon, a na sam koniec przełącza się na scenę waiting screen, na której ja się już pojawiam. I byłem troszeczkę niepewny, czy będzie to dobrze działało. Czy na pewno do końca włączą się te światła, czy może ja się pojawię, kiedy one jeszcze się zaczynają włączać, będzie widać miganie, ale na szczęście Stream Deckowe oprogramowanie jest o tyle fajne, że w multiakcji akcja, która jest druga, nie odtworzy się, zanim nie skończy się pierwsza. Dlatego na 15 testów, które zrobiłem bezbłędnie, zawsze najpierw lampy się do końca włączały, dopiero potem pojawiał się waiting screen, dlatego działa to idealnie. Poza tym mamy też akcję, która się nazywa break. Ona, uwaga, zmienia scenę na przerwę, wycisza mikrofon, nawet to nacisnę i robi tryb chill, jeżeli chodzi o lampy. Ponieważ wiecie, jeżeli tak mówię, robię przerwę, no to zamiast zmieniać scenę, wyciszać mikrofon, wyłączać lampy, naciskam jeden przycisk i jestem gotowy do małego odpoczynku dla oczu na tej 5-minutowej przerwie. A jak już jestem z powrotem, znowu mam przycisk jestem, lampy się rozświetlają, a scena zmienia się na, proszę Państwa, waiting screen. I działa to świetnie. Mam też oczywiście akcję koniec, którą już pewnie znacie. Wyłącza się mój mikrofon, zmieniamy scenę na kredyty, napisy końcowe, kredyty się odtwarzają, odpala się muzyczka Congratulations PewDiePie'a oraz lampy przełączają się w tryb chill. A potem już przyciskiem ręcznie wyłączam streama, kiedy widzę, że skończyła się muzyczka i kredyty. Dlatego powiem Wam tak, nie sądziłem, że Keylighty tak bardzo zmienią moje podejście do tego, co się tutaj działo. To jest mój stary pilocik od lamp Yongnuo. On niestety często mnie zawodził, często się coś bagowało, musiałem po 7 razy klikać ten przycisk. No i zawsze praktycznie były w jednym ustawieniu. Owszem, mogłem sobie zmienić temperaturę światła, mogłem je przyciemnić, ale to wymagało wielu kliknięć, to wymagało przełączania się między lampami, bawienia się z tym, że raz działa, raz nie działa. No i wiecie, co jest najważniejsze? Jakość tego świecenia. O wiele pewniej się tutaj czuję, kiedy mamy te takie dobre dyfuzory, które sprawiają, że lampa jest jednym wielką płaszczyzną światła. Bardziej niż w przypadku, kiedy miałem te pojedyncze diody, które naprawdę sprawiały, że moje czoło mogłoby zbierać energię elektryczną do rąk własnych Elona Muska. Tak więc hej, to jest mój setup. Jeżeli chodzi o słuchawki, to w tej chwili cały czas sobie je testuję, powiedzmy. Bardzo mi się podoba to, jak płynnie można się przełączać pomiędzy użytkowaniem przewodowym i bezprzewodowym. To jest jeden przycisk i wypięcie kabla, bo jako że mam nasłuch na mikrofonie przez moje skomplikowane DBX i interfejsy, Nie mogę mieć słuchawek na USB bezprzewodowych, znaczy niby mogę, ale jestem tak wyczulony na opóźnienia, że najmniejsze opóźnienie już ja słyszę się podwójnie, zaczyna mi odwalać. Każdy, kto operuje w audio i wie, że powinien wiedzieć, że jeżeli nasłuch jest chociaż trochę opóźniony, to idzie zwariować. Tak więc, moi drodzy, kończymy ten film. Moje studio jest zupgrade'owane i naprawdę czuję, że wiele się tutaj zmieniło. Najbardziej mnie jara ten streamdeck, do którego w końcu się przyłożyłem. Mogę tyle rzeczy robić za pomocą jednego przycisku dzięki właśnie multiakcjom i kontrolowaniu tych świateł, że w końcu poczułem taką potrzebę zrobienia sobie kompleksowego centrum kontroli mojego komputera, streama i nagrywania. No i co? To tyle. Jeżeli wahaliście się, czy kupować keylighty, czy może jakieś inne lampy, to jeżeli zależy Wam na stworzeniu takiego systemu, jaki ja tutaj na przykład posiadam, to ja polecam keylighty. Oczywiście. Yongnuo w tej chwili leżą, już się tam kurzą. Szybko o nich zapomniałem, kiedy tylko zamontowałem te cudeńka. Dzięki za oglądanie, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, komentarz, jak podobał się Wam film. Odwiedźcie mojego Instagrama, jest w opisie, zostawcie subskrypcję, jeżeli się Wam podobało, a ja uciekam. Trzymajcie się, pa pa!